Pytania do obu panów. Pierwsze do Roberta, tutaj jestem. Czy możemy trochę odbierać to, że jesteś ta misja Liga Narodów, ale powoli horyzont eliminacji Mistrzostwa Świata za półtora roku, że to jest ten etap w kadrze, który ty chcesz kontynuować i to jest ten twój następny cel?
Też moim, moim celem na dzień dzisiejszy są mecze reprezentacji Polski w Lidze Narodów. Eliminacje zaczynają się w marcu, o ile się nie mylę. I zdaję sprawę, że te mecze Ligi Narodów w jakimś stopniu też są ważne i też gramy z fajnymi przeciwnikami. I tak daleko nie wybiegam z, my-, z myślą. Mi się wydaje, że już chyba te czasy minęły, żeby wybiegać tak daleko z myślą, szczególnie jeśli chodzi o, o wiek, w którym jestem, więc raczej skupiam się na tym, co jest tu i teraz i jakby staram się czerpać z tego radość każdym meczem reprezentacyjnym, szczególnie jeśli chodzi o te mecze, które są przed nami Lidze Narodów, nie tylko na tym zgrupowaniu, ale też no, w tym roku tak naprawdę, więc jakby to mam w głowie i jakby na tym jestem skupiony.
Panie selekcjonerze, pytanie, bo Wojciech Szczęsny, kontynuując myśl, powiedział na kanale Meczyki, że najlepszy obecnie polski bramkarz nie został powołany. Mowa o Kamile, Kamilu Grabarze. I pytanie, ile mu brakuje do powołania, pana zdaniem, i dlaczego nie został powołany i kto jest nową jedynką? Czy mamy nową jedynkę w bramce pod nieobecność Wojciecha Szczęsnego? Dziękuję.
No pierwsze to od y, chyba czternastu lat jest pierwsza taka sytuacja, że y, nagle gdzieś tam bramkarz, który odchodzi i mamy bramkarzy, którzy generalnie y, Łukasz Skorupski ma jedenaście meczy w kadrze, Bartek Drągowski ma dwa, Kamil Grabara ma jeden i Marcin Bułka ma jeden. Także to jest nowa sytuacja, jeżeli chodzi o reprezentację i na dzień dzisiejszy taką postanowiliśmy podjąć decyzję i bardzo fajnie, bo tak czasami słucham waszych programów i tak lubię i jest taki fajny zawsze cytat, mówicie tak, jak na, na niektóre pozycje to tego powinien trener powołać, a na niektóre pozycje mówicie, że to jest trzeba zostawić, bo decyzja trenera jest taka i on ma prawo. No i takie ma prawo trener do powoływania i takie powołanie akurat zrobiliśmy, ustalając to z trenerem bramkarzem. Nie ma jedynki, no powiedziałem, że nie ma takiej sytuacji, która miała miejsce, że jest to nowa sytuacja zupełnie, która miała miejsce. Mamy teraz Ligę Narodów i na pewno chcemy zrobić wszystko, żeby poprzez tą Ligę Narodów przygotować bramkarza, który będzie jeden i drugi gdzieś na lata w reprezentacji i żebyśmy na mistrzostwa eliminacji, na mistrzostwa świata mieli już bramkarza, który jeżeli będzie zdrowy, wiadomo, to będzie bronił, a też przy okazji bronił w klubie i też do tego, żeby dążyć przez lata, żeby nie, nie zrobić takiej samej sytuacji, że nagle nie ma drugiego bramkarza, który, który gdzieś naturalnie dużo broni. Pamiętajmy, że Łukasz debiutował w dwa tysiące dwunastym roku i przez ten czas rozegrał jedenaście meczy, także to na pewno w tym elemencie musimy tutaj to też zmienić.
Samuel?
Dzień dobry, trenerze, Jakub Seweryn, Sport kropka p l. Ja chciałbym zapytać, jeszcze dopytać o kwestię bramkarzy, no bo jednak sporo mówiło się, że Kamil, Kamil Grabara, no można powiedzieć taki, nie Nie do końca doceniał to, że mógłby zostać powołany na trzeciego bramkarza czy na czwartego bramkarza do reprezentacji Polski. Chciałbym zapytać, czy te wypowiedzi mogły w jakimś, w jakiś sposób wpłynąć na to, że go dzisiaj nie ma?
No na dzisiaj to ja, ja mówię, no to co powiedziałem wcześniej, to są nasze wybory. Też jest jedna rzecz, którą organizacyjnie akurat y, też y, od razu też mówię, że Mrozek jest powołany jako bramkarz tylko i wyłącznie do, do treningu i to akurat dziękuję tutaj Lechowi Poznań za to, że tak się umówiliśmy i tu akurat jest sytuacja, że żeby ułatwić zawodnikom regularny trening, żebyśmy nie, nie robili to regularnie, będziemy czwartego bramkarza zawsze powoływać i tutaj jest to jasna i klarowna sytuacja. Jeżeli dotyczącą to, to to co powiedziałem wcześniej, jeżeli chodzi o trenera Dawidziuka, że obserwujemy wszystkich bramkarzy, bo mamy tych bramkarzy bardzo dużo, obyśmy mieli takie problemy na każdej pozycji.
Mhm. I do Roberta Lewandowskiego mam jedno pytanie, bo chciałbym zapytać, jaką ty zmianę czujesz względem poprzedniego sezonu na tym, na początku nowych rozgrywek pod, pod wodzą dobrze znanego ci Hansiego Flicka?
Tak, no, zawsze na początku sezonu ciężko o takie konkretne wnioski, żeby no, o nich mówić, bo trzeba po prostu poczekać, jak ten sezon dalej będzie wyglądał. Ale wiadomo, każdy, każdy trener ma swoją, swoją, swój pomysł, jakieś swoje, swoje też techniki szkole, szkoleniowe i jakby ciężko, ciężko porównywać się jednego szkoleniowca do drugiego. Jakby no akurat ja wiedziałem, to, jeśli chodzi o trenera Flicka, jaką, jaką on ma myśl, jaką ma pomysł, więc jakby pewnie też łatwiej mi było to przystosować, ale przede wszystkim jeśli chodzi o nas, no to gdzieś każdy nowy trener powoduje, że jakieś następują zmiany i czy, czy na dzień dzisiejszy te zmiany funkcjonują, ale czy one, czy jedne, czy drugie są dobre, no to, to ja to nigdy nie chcę porównywać, bo tak jak powiedziałem, każdy trener ma swoje metody i jak na, na dzień dzisiejszy ten początek wygląda, wygląda bardzo dobrze i, i myślę, że lepiej byłoby poczekać <clears throat> do przynajmniej minimum drugiej części sezonu i wtedy o tych wnioskach powiedzieć i ewentualnie o tym, co się zmieniło albo cze-, czego brakowało wcześniej, a co teraz funkcjonuje na przykład lepiej. Więc jakby z tymi, z tymi ocenia, ocenami względem poprzedniego sezonu to, to wolałbym się wstrzymać jeszcze przynajmniej parę miesięcy.
Wszyscy powołani przez pana piłkarze są do dyspozycji. Jak wygląda ta sytuacja? Bo wiemy, że wczoraj było też sporo spotkań z udziałem naszych kadrowiczów. Dziękuję.
No na dzisiaj to tam problemy z lotem ma Bogusz i, i tam czekamy na informację, o której będzie. A ze zdrowotnych to Przemek Frankowski ma lekki uraz, ale raczej nie będziemy nikogo dowoływać, bo nie powinno być raczej tam większych problemów.
Dzień dobry, Krystian Kobielski, Meczyki kropka p l. Pytanie do pana selekcjonera. Czy w październiku należy spodziewać się pożegnalnego meczu Wojtka Szczęsnego? I pytanie do pana Roberta. W Lidze Mistrzów Bayern Borussia. Jak pan odebrał to losowanie?
To weź, Robert.
Ja bardzo dobrze. Ja akurat jeśli chodzi o te losowanie, zarówno jeśli chodzi o te mecze na wyjeździe czy u siebie, to, to bardzo dobrze odebrałem i jakby cieszę się na te mecze. To też już pewnie mecze czy z Bayernem u siebie, czy w Dortmundzie na wyjeździe, no to, to szczególnie te z Bayernem to już będzie innym meczem niż to jest przed dwóch lat, tak? Dwóch lat z Bayernem graliśmy, więc, więc zdecydowanie na te, na te mecze się bardzo cieszę i, i wydaje mi się, że patrząc z perspektywy tak na to losowanie, to jest ono fajne i bardzo się na nie cieszymy i oczywiście no zobaczymy, jak ta nowa Liga Mistrzów będzie wyglądała, bo dla nas piłkarzy też to jest nowość, też zdajemy sobie sprawę, że więcej meczów będzie, ale jak to wypali, no to pewnie tak wy, tak i my dopiero, dopiero się okaże gdzieś tam w przyszłym roku, ale jeśli chodzi o samo losowanie, no to, to ja bardzo dobrze i przyjąłem te losowanie i się cieszę, że właśnie te mecze będą rozgrywane na wyjeździe, a te co u siebie, to u siebie.
A co do tego pytania, to Wojtek na razie niech odpocznie i zobaczymy, co będzie w październiku, a może być różnie w październiku, bo to życie przynosi różne, różne historie, a jak się raz pożegnało, można przywitać i znowu pożegnać, także już tak nieraz, nieraz było. Jak widzimy historię, to czasami czterdziestoletni bramkarz jest, także jest to trochę inna pozycja niż na boisku, a dzisiaj jak popatrzymy, to i czterdziestojedenlatkowie już na boisku się prezentują, jak w Portugalii zawodnicy, którzy grali, dlatego ja bym spokojnie do tego podchodził.
Dziękuję.
Bawi się trener na tej konferencji, ale to ja o piłkę zapytam już nie o Wojtka Szczęsnego. Mianowicie, czy wyjściową naszą formacją to jest dalej trójka w obronie i Mateusz Bogusz, o którym trener wspomniał, pod, jak, pod kątem której pozycji jest rozpatrywany w środku pola w kadrze?
No jako tu akurat jako środkowy pomocnik, bo to jest jego pozycja, no grał tam parę meczów jako napastnik, ale to akurat nie jest na pewno typowy napastnik, a tutaj jeżeli chodzi o samo ustawienie, no my nie mamy możliwości zmiany tego ustawienia na dzisiaj, bo większość zawodników w klubach gra w trójce. My nie mamy też skrzydłowych. Przy okazji też chciałbym taką jedną uwagę dotyczącą czasami ocen piłkarzy, bo jeżeli chodzi o Amajewa, to akurat ktoś mu zrobił krzywdę, bo, bo to, że my obserwujemy zawodników, to to jest jedno, ale nikt go nie powołał i nie było takiej opcji, że była jakakolwiek lista, dlatego jego obserwujemy, trzymam za niego kciuki. Tak samo za ten hejt, który się na niego wylał, to go wspieram, bo to akurat nie, nie jest to nie w porządku wobec kogoś, kto reprezentuje polskie barwy, kto bardzo mówi dobrze po polsku i jest na niego na pewno też obserwujemy jeszcze kilku innych zawodników na całej globalnej liście, której jest, to było. Informacja, która wypłynęła, wypłynęła w ogóle przed naszym spotkaniem ze sztabem, także nie, nie było jakiejkolwiek możliwości, żeby ktoś znał skład, bo nie było takiej możliwości i